Cześć kochani, witam Was z areny w Gdańsku. Dzisiaj odbywa się Blog Forum i pokażę Wam na szybko mój outfit of the day, bo mamy teraz przerwę w wykładach. Ze mną są kotki z Rudomi, Rysiek i Marchewka. Szybko pokażę Wam outfit na moje dzisiejsze, na moją dzisiejszą prelekcję, bo będę mówić o YouTubie razem z Kamilem Szajchtem. Na górze mam koszulę z Kapala. To jest koszula, którą kupiłam na przecenie za jakieś pięćdziesiąt złotych. To jest moja ukochana koszula na wszelkie wyjścia, bo się za bardzo nie gniecie. I albo ją noszę do środka, albo na zewnątrz. Dzisiaj jest na zewnątrz. Ścisnęłam ją sobie paskiem, takim moim vintage'owym, który już mogliście widzieć. E, Na dole spódniczka z kolekcji Lany del Rey z H and M za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. To jest taka spódnica ołówkowa, z tyłu ma tutaj taki złoty suwak. Bardzo lubię taki krój. Na dole mam botki z Dizzy, moje standardowe czarne botki, które mi niesamowicie obłażą. Nie wiem, co z tym <laughs> zrobić. Co chwila je...
Niech się osoba obróci w tych botkach trochę, niech pokaże.
Co chwila muszę je czyścić. Dzisiaj jest dosyć chłodno, więc zaraz uciekamy do środka. Co jeszcze z dodatków? Z dodatki złota, mój zegarek z River Island, ulubiony. Często się o niego pytacie. <laughs> Niestety nie jest już u nas dostępny, chciałabym taki drugi sobie kupić. I moja czacha, którą dostałam od siostry. Oraz zakręciłam sobie włosy metodą na sześć, na sześć pasm. Wrzucę wam linka na dole do, do tej metody, żebyście zobaczyli, jak takie loki zrobić. Pan mi tutaj cyka cały czas, nie mogę się...
Pana też.
Chciałabym wam jeszcze pokazać torebkę, którą kupiłam wczoraj w H and M za sto pięćdziesiąt złotych. Właśnie wychodzą mi z niej dwa kotki rudomi. E, torebka nie do końca w moim stylu, jeżeli chodzi o rozmiar, bo jest taka średnia, ale potrzebowałam takiej torebki, bo mam albo wielkie, albo malutkie.
Możesz zaprezentować, jak ją nosisz.
Mogę zaprezentować, jeszcze nie, nie rozsuwałam, przepraszam, jeszcze nie rozsuwałam um, tego paska, więc nie pokażę wam, będzie, będzie noszona na pewno dłuż, będzie dłuższa.
Paska.
Na razie noszę w ręku, w stylu szusz, mogę wam zaprezentować. O tak!
Tak na rękę.
Tak się nosi torebkę tego rozmiaru. I to tyle, jeżeli chodzi o mój outfit. Mam nadzieję, że wam się podobał. E, chciałam się ubrać tak trochę elegancko mimo wszystko, żeby nie było obciachu, bo <laughs> mój codzienny strój raczej nie jest zbyt elegancki. I to tyle. Do zobaczenia niedługo. Na dole wrzucę wam też link do stroju szusz, ponieważ zaraz ją nagram. Do zobaczenia, pa pa!